Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Tym razem uciekamy sobie od Karen. Kto nigdy nie słyszał o typowej amerykańskiej Karen? Słuchajcie, po ile jest cewka grawitacyjna? Pewnie tak nie kupię, bo mnie nie stać. dwieście robuxów? No nie no, to zawsze mi się wydaje, że jest po około dziewięćdziesiąt, a nie sto dziewięćdziesiąt. Co to jest za jakiś bąbelek? Yy, Karen pyta o menadżera. Ucieknij przez went. Okej. A to co jest sklep? Dobra, sklep. tysiąc siedemset robuxów! Boże! Dobra, jaka jest ta Karen? Zobaczymy sobie, zobaczymy. Jaka problematyczna będzie. Kurde, ja oglądam często na YouTubie takie właśnie filmiki z udziałem Karen i to jest w ogóle tragedia. Myślałam, że w Polsce ludzie są nieogarnięci, ale kurde, te Karen. Chociaż w Polsce też się takie znajdzie. Typowe Karenówki. O, znowu bąbelek. Fasolka! Yy, znalazłem metalowe belki, których możesz użyć, aby przejść. Okej. Tu są metalowe belki, których mogę użyć, aby przejść. Tylko coś mi się wydaje, że to nie pójdzie. A nie, dobra, poszło. Poszło. Ej, dobra, to pójdziemy po, je, po jednej. Nie będziemy używać kilku, nie będziemy się wracać, tylko weźmiemy tą samą. Mogę wziąć tą samą? Chyba nie mogę. Chyba tak się nie da. Chyba trzeba pojedynczo nosić. Kurde, chciałam po jednej tej przejść kładce na całość. Proszę bardzo, proszę bardzo. Ile ich tutaj jest? Cztery. Dobra, czyli cztery przejścia musimy sobie zrobić. Nic nie widzę przez tą kładkę, ale okej. Tutaj też połóż i wracamy się. Teraz jest duża szansa, że spadnę, bo... Znaczy u mnie zawsze jest duża szansa, szansa że spadnę. Uuu, dobra, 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 dobra. Słuchajcie. Lecimy, musimy to zrobić szybko. Musimy to zrobić szybko, okej. Albo i nie. Opa! Opa. Yy... Jestem skonfistowana, co mam zrobić? A, dobra. Ja jestem ślepa, ja myślałam, że tutaj nic nie ma, że to jest przepaść. Ej, jak oni w tej grze nabierają nas, żeby cały czas coś tylko kupić, nie? Tu, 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 tu. Prąd, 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 prąd. Dobra, jesteśmy cały czas w wencie.
I see you.
O, okej, zmieniłem. I see you. Dziękuję. Co mają znaczyć te bumble? No chodź, Karen, ale ona jest brzydka, ale ona nam problem zaraz zrobi. Czemu wy stoicie w tym sklepie i oddychacie w ogóle? Bo to jest chyba jakiś sklep, bo to był magazyn. Zamknęła wyjście, ucieczka podczas próby znalezienia przycisku, aby otworzyć bramę. Dobra.
I see you.
I see you. No to fajnie.
I see you.
No to fajnie.
Fajnie, że tu mnie widzisz. Ja uciekam, ale jesteś brzydka i gruba. Opa! Czemu my skoczymy po parasolach? Dobra. Jest okej. A! Zawiesiłam się na ścianie. Spider-Man. Spider-Man. Gdzie ona jest? Aha, poszła se chyba. Albo wyparowała. No wejdź tam do tego wenta. Kurde, kokardka ci przeszkadza, czy co? Wow! Nóżki połamane, nóżki połamane. Lecimy dalej z tym koksem. Nie ma co czekać, nie ma co się zastanawiać. Ludzie, ludzie, nie ma co. Teraz też musimy coś popodnosić. Dobra, tam jest brama. O Jezu, Jezu, za szybko. Ułóż te skrzynię i przeskocz przez nie. Okej. To nie są skrzynie w sumie, ale okej. Ej, fajne jest to, że one się same jakby układają, a nie trzeba idealnie układać, tak jak w niektórych hobby, nie? Tylko widzicie, kładziecie gdziekolwiek, a one się układają. Super, super, to jest mega, mi się bardzo podoba. Hopa, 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 hopa. Prąd. Prąd by nas kopnął, dobra. Eee... A? Czy to mam coś zrobić? Czy po tym mam wejść? E, e, e. No chyba nie. Hem. Hem? No, jestem skonfistowana, co mam zrobić, nie? Może tutaj? Nie, ale nie sądzę. No co, no w sufit mam wejść? Tam nic nie ma. Jak mam przez to przejść? Tam do góry? Czekajcie, chyba tutaj. A dobra, bo mnie rozkojarzyła ta T T. Uuu. Co mnie rozkojarzyło? Ten żółty taki prądownik. Bo już przez niego przechodziłam, ale to jest drugi po prostu inny. Dobra, idę tutaj, tutaj i muszę teraz otworzyć chyba tamte tak. Muszę otworzyć te drzwi, właśnie dokładnie. Eksploduj wszystkich. Nie no, po co będę wszystkich eksplodować? Jaka frajda będzie z tego, jak ja wszystkich eksploduję? O Jezu, zapomniałam się. Okej, dobra. Pobiegniemy tutaj, w drugą stronę, naprzeciw wszystkim prawom. Przepraszam. Standard u mnie. Nagrywam i kicham. I nie, nie jestem Kora. Kora, nie jestem Kora. Jakby się ktoś pytał, nie jestem Kora. Chyba że psychicznie. O, dobra. Tutaj. Mamy trzeci kluczyk i otwieramy te drzwi, otwarte drzwi. Dobra, czy to będzie jakiś jumpscare? Nie, na szczęście nie. Tu też jest jakiś office. Dziwny. Jeżeli niby gdzie mam wejść? Tu? Na górę? Tak po szafkach mam skakać? Nieładnie, nieładnie. Ale jak musimy, no to lecimy. Kurczę, za chwilę spadniesz w tą szczelinę. Za duża jest. Znaczy za duża, no jesteś w sumie duża, ale jesteś mała co do tej szczeliny. Rozumiecie, o co mi chodzi, prawda? Ale wywaliłam kratkę. Ale wywaliłam kratkę, ale mam siły. Żeby w prawdziwym życiu tyle siły miała. Hopa. Dobra.
E, labirynt. Wybieram prawicę jak zawsze. Kurczę, żeby coś mi tu nie wyskoczyło teraz. Nie, dobra, tu jest dead end. E, czy tutaj? Kurczę, no chyba gdzieś musi. Czy ze mną jest jakaś koleżanka? Hopa. O, widzicie, dałam radę. Wydawało mi się, że ktoś za mną idzie, ojeny. No przecież to jest sufit za niski, żeby to przejść. Hopa. O, i znowu spadamy. Boże, my cały czas będziemy tylko w wencie? Większość gry to jest went. Typowe obby. Wenty, wszędzie wenty.
I see you.
O nie.
I see you.
Gdzie ty jesteś? A tam, okej, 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 okej. Uciekaj! Uciekaj! Czy tam jest ten martwy policjant? O, dobra, poszła sobie. Dobrze, że, dobrze, że są drzwi otwarte, się wysławić nie potrafię się szaplenie. Dobra. I znowu do wenta idziemy.
I see you.
Tak, widzisz mnie, dobra, dobra, dobra. No i co, dorwiesz mnie na tym? Na róże tu mnie dorwiesz? Okej. Próbuj. Próbuj dalej. O Jezu. <gasps> Hopa, za chwilę to bym się kiełbasa usmażyła na grillu. Hopa. I znowu, znowu nawalamy. Sta- Czym ty jesteś? Nie no. O Jezu. Dobra, ja tu nic nie widzę. Dla mnie to wszystko z tego samego koloru. Znaczy w sumie no, ja nie mogę, ja to jestem inteligentna.
Uuu. O nie. Uuu. Jezu, to jest stresujące. Uiii. Musimy omijać lasery. Musimy omijać lasery. Dobra, wskocz sobie tutaj. A, szybko, szybko, szybko. Dobrze, że to działa tylko na nią, a nie na paraszuta też. I jesteśmy, daliśmy radę. Dawaj po środku, dawaj po środku, dawaj po środku lądowanie, super. No ale pozbądź się tego paraszuta, co? Dobra. Więcej wentów, więcej elektrycznych yy, jakichś badyli. No i teraz w górę mam to samo robić? To po co spadałam przed chwilą, skoro mam to samo robić w górę teraz? To jest bardzo niebezpieczne, nie próbujcie tego w domu. Uuu. Ej, jakoś nigdy w życiu mi źle nie wyszły te takie lasery w górę w obby. Więc nie wiem, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, bo ogólnie nie jestem najlepsza w, w obby, jak już widzicie, nie? Ale... Opa. Ale te zawsze mi jakoś wychodzą. Podejrzanie. O, i znowu spadliśmy. Kurde, my wchodzimy tylko w górę i w dół, i w górę, i w dół. Hopa. Hopa. Karen, ja chcę cię więcej spotkać, chcę się zapoznać z tą... O, czy tu będzie ten napój? Co będę musiała tak lecieć? Tak, far jumps, dobra. Dobra, dawajcie mi to. Dawajcie mi to, biorę na klatę. No, i wypij to.
Łopa! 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 Nie! Czy się w powietrzu zatrzymałam? No dobra, nieważne. Eee... A, nie, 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 nie. Mm. Tam były kolce. Tam były kolce i fajnie, że się mogę zatrzymywać ogólnie. Słoiki, jakie słoiki z dżemami. Jaki dżem najbardziej lubicie, o ile lubicie dżemy? O nie, czy ona to będzie? I see you. Nie, bąbelka mamy. Znowu mamy bąbelkową fasolkę. Yy, dobra, Karen się na to cały czas przygotowywała. Okej, ale na co? Jakie miasto fajne. Co się dzieje? Ej, w ogóle jest takie same produkty w całym sklepie, nie? Pudełko, okej. Ja nie oszukuję. W sumie na upartego... Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Aaaa! No upartego bym mogła coś pokupować, ale to wtedy by nie było sensu. To by tak nie działało. Czy ona jest szybsza ode mnie? Gdzie ona jest? Wiecie, że ja nie potrafię biec, żeby być odwróconym cały czas, nie? O nie. O nie. O nie, przecież ja jej w ogóle życia nie zabieram. Jestem tu sama i w ogóle życia nie zabieram. Robo Karen Volume jedenaście. Chyba Volume. Albo Volty? Aaaa! Uciekaj! Uciekaj! O nie. Ona coś rzuca na mnie, o nie. No jasne, za łatwo by było przecież, nie? Robo Karen! Robo Karen, jeszcze Robo Karenów tu brakuje. Dobra, pobiegniemy sobie pomiędzy drzewkami. Czy ja mogę do autobusu wejść się schować? A, no kurde, gdybym ja potrafiła biec, wiecie, odwrócić się i strzelać, nie? A czy może i bym mogła, ale teraz się boję, bo mam za mało czasu, żeby to ogarnąć, w jaki sposób to zrobić. A! No nie, a jak zrobię eksploduj wszystkie, to ona też eksploduje? Dobra, słuchajcie, prawie ją mamy, prawie ją mamy. Prawie ją mamy. A! Jest! Jest! Dobra, mamy ją. Lecimy z naszą bazuką. R P G, R P G. Uciekaj! Siadaj! Uciekamy stąd. Od tej przybrzydłej Karen Karaluchy. Twój ostatni raz. tysiąc sto pięćdziesiąt osiem sekund. Okej. Nie wiem, czy to dużo, czy nie. Raczej taki standardowy czas. Escape Princess, ale mi Princess. Mm, jakie włosy w nosie, jakie syfy na nosie i w ogóle jakie żółte, brzydkie zęby. Can I speak with the manager? I demand a parley with the C E O. Aha, czyli to są wszystkie takie jakby, o, karenki, fajnie. Słuchajcie, kochani, dziękuję serdecznie, że byliście ze mną w tym odcinku. Jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawiacie swoje łapeczki w górę, subskrypcje, komentarze. I ja mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!